Z mojego księgozbioru to jeszcze mam ex librisowo samouczek języka angielskiego. To niedawno temu kupiłem ten samouczek. To jest rocznik numer, który to numer? 1, tak? Łamane przez 2011, czyli ze stycznia 2011 roku. ISSN 1730 3389. No, ale to jest wydanie specjalne. Cena 8 zł 30 groszy. Co wam mam jeszcze do zademonstrowania? A więc tak. A jeszcze w tym 8% VAT, bo z 7 podnieśli do 8% VAT. Tak, wy waciaki, wy coś wiecie na ten temat, wy waciaki. Bo wiecie, co to znaczy te waciaki? No chyba to jakaś wojskowa akademia techniczna, komunistyczna podniosła ten VAT. Zalosujemy. O, powiedzmy, że w tym oto miejscu, w tym. O. I co tu mamy? Szukam czerwonej sukienki. No wiecie, ta sukienka to nie wygląda na czerwoną. Raczej na czarną, no nie? Look, look, looking. Jakby to powiedział ja, Mirosław Kromolowski. Looking. Ten dres, jak to mówią, to nie jest czerwony, on jest czarny. No tak. Ale wiecie, coś w tym jest.